Witam, to jest Stomolko, to jest kolejna recenzja na moim kanale. Tym razem świeżo po jego zbudowaniu zrecenzuję HG Jegana. Jegan to mobil, który pojawił się po raz pierwszy w filmie Char's Counterattack, ale jak wiadomo pojawił się w wielu innych seriach. Jest to mass produkt Federacji, tak więc miał wielu pilotów. I jeśli chodzi o jego design, to jest on bardzo prosty. Detali jest na nim bardzo mało, co oczywiście jest jak najbardziej zgodne z anime, aczkolwiek chciałbym takiego na przykład Jegana Origin, tak jak wiecie, jest GM z Origin, jest Dziadek z Origin, jest Guntank z Origin, które są o wiele bardziej wydetalowane i tak samo właśnie chciałbym Jegana Origina, który dodałby mu więcej panel liningu, ale to też nie znaczy, że ten design jest zły. Jegan jest oczywiście ewolucją linii GM-ów, czyli kolejnym mass produktem, którego można w wieloraki sposób ulepszać, przerabiać i tak dalej, co jest też, uważam, bardzo fajnie zaakcentowane na torsie, gdzie widać takie dwie wypukłości i żaden masowo produkowany Jegan nic tam nie ma, po prostu taki element designu, aczkolwiek na przykład Jegan Stark posiada tam Vulcan Guny, co sugeruje, że te miejsca są właśnie stworzone po to, aby te Vulcan Guny tam były, ale nie ma ich tylko po to, żeby zmniejszyć koszt produkcji tego mobila. Tak jak kształtem przynosi wiele detali z GM-ów, tak w Jeganach zrezygnowano z wielokolorystyczności pancerza, które miały GM-y i prawie cały jego pancerz pomalowano w tym miętowym kolorze, który jest czymś, co bardzo się wybija na półce, jeśli chodzi o Federację, bo Federacja raczej znana z albo takich bardzo ciemnych kolorów, albo bardzo jaskrawych i wielokolorystycznych, jak GM-y, Dziadek i tak dalej, czy też słynie z w większości białych mobili. Tak taki pastelowy Jegan jest trochę czymś nowym, trochę dlatego, że te starsze GM-y, przynajmniej ich wersje plastikowe, mają taki lekko zielonkawy kolor plastiku, no ale w przypadku Jegana tą ilość zieleni zdecydowanie zwiększono. Jegan się może też wydawać tutaj bardzo monochromatyczny, no i trochę tak jest, trochę faktycznie Jegan jest głównie miętowym mobilem, ale powinien on posiadać więcej na przykład żółtego, czego na tym modelu nie widać i nawet niezbyt widać na naklejkach. Jak widzicie, większość naklejek to oznaczenia, ta numeracja wojskowa, loga Earth Federation Space Forces czy oznaczenia Londo Bell, ale mamy też tę naklejkę O, która jest naklejką, która poprawia kolorystykę samego mobila i poprawia coś typowego, czyli to V na kroczu. Ale nie jest to jedyne miejsce, które powinno być żółte, a nie jest. I w sumie taką najbardziej wybijającą się rzeczą jest to, że wszystkie dysze, jakie Jegan posiada, powinny być żółte. Jeśli chodzi o te typowe okrągłe dysze, no to wiadomo, one całościowo powinny być szare, ale w ich wnętrze też powinno być żółte. Tutaj nie mamy tego absolutnie nigdzie, nie mamy też do tego naklejek. A z doświadczenia wiem, że te dysze się bardzo ciężko maluje na żółto. Ale wracając do Jegana, to w sumie nie powiedziałem jeszcze, jaka jest moja opinia na temat Jegana. No i ja uważam, że jest naprawdę bardzo fajną ewolucją GM-ów. GM-y zawsze wydawały mi się takie zwyczajne, nudne. W przypadku Jegana jest inaczej. Jegan wydaje mi się ciekawy I tak naprawdę z tego całego designu, który mam tutaj przed sobą, jedyne, co mi się nie podoba, poza tym, że chciałbym więcej paneliningu, ale to jest takie bardziej pierdółka, to naramienniki są dla mnie po prostu za wysokie, mają dziwny kształt i pasowało to w sumie w Char's Counterattack, bo tam między innymi ten mobil, którego nazwy nie pamiętam, a miał w swojej nazwie Zetę, teraz pewnie go widzicie na ekranie, też miał podobne naramienniki. No po prostu jest to coś, co pasowało wtedy do designu reszty mobili. Mi osobiście niezbyt pasuje i wolę o wiele bardziej to, co widać w Jeganie Starku. Głowa jest zdecydowanie bardzo fajną ewolucją GM-ów i wyraźnie widać ten jego mono eye, który jest takim po prostu otworem w środku, dzięki czemu bardzo mocno się wybija. Poza tymi wszystkimi dyszami, no to też na przykład te tutaj przewody, te tutaj dysze, wnętrze plecaka czy spód stóp też jest zostawiony bez żadnego dodatkowego koloru. No i osobiście uważam, że akurat te dysze można byłoby zrobić oddzielnymi elementami. W obecnym czasie no nawet chyba te dysze, czy nawet te dysze byłyby oddzielnymi elementami. I też cały spód stóp jest w kolorze pancerza, mimo że tylko ten czubek tutaj powinien być, a cały spód stóp to jest osobny element, który też, jak widzicie, jest lekko wypięty. Z tego powodu, że wpiąłem go tylko tak minimalnie, aby się trzymał, że jak będę chciał go pomalować, to będę miał bardzo łatwo z rozłączeniem tych dwóch części, co byłoby bardzo trudne, gdybym to wpiął do końca. No ale wracając, to są właśnie osobne elementy i one w sumie mogłyby być w kolorze frame'u, ale niestety nie są. Też jeszcze wracając do plecaka, to strasznie imponuje mi ta ogromna dysza. To jest chyba największa dysza, jaką widziałem w high grade'ach, czy nawet real grade'ach. Chyba jedyne dysze, jakie widziałem większe, to te w Zeongu, ale Zeong też chyba po prostu w tych wielkich dyszach ma wiele mniejszych. Tak więc ta dysza chyba pozostanie największą dyszą, jaką widziałem w high grade'ach. Chyba że w Zudach okaże się, że ma tą dyszę większą. Nie wiem, jeszcze go nie rozpakowywałem, nie składałem, tak więc przekonam się dopiero, jak go złożę. I kończąc omawianie designu, to jeszcze zwrócę uwagę na coś, na co normalnie bym nie zwrócił uwagi, po prostu stwierdziłbym, że okej, no taki wybór i tyle. Aczkolwiek posiadam też Master Grade'a Jegana i tutaj, jak widzicie, te kolory się mocno różnią. Ten tutaj to jest taki ciemnozielony, o bardzo małej saturacji, natomiast ten tutaj to jest taki lekko purpurowy, szary plastik, co jest dość dziwne, nie pasuje w sumie zbytnio do tego mobila i zdecydowanie wolałbym, aby ten plastik miał ten sam kolor, co w Master Grade'zie. Oto wszystko, co dostajemy z Jeganem. No i typowo dla Mass Producta Federacji dostajemy tarczę, broń dystansową oraz beam sabery. I tutaj, jak zwykle dla siebie rozpocznę od omówienia broni, która raczej nie jest specjalna pod żadnym względem. Zwykły taki beamowy karabin z dość długim magazynkiem, co go trochę optycznie powiększa, ale wciąż jak sobie go tak optycznie usuniemy, to ten karabin mieści się w mojej tolerancji wobec stosunku wysokości do długości broni. I jak też od razu widzicie, mam do niego przyczepioną dłoń, która jest właśnie do trzymania tego karabinu z palcem wskazującym na spuście broni.
I jest to też jedyna dłoń, którą dostajemy jako dodatkową w tym zestawie. Szkoda, że dostajemy dwóch otwartych dłoni, no ale cóż, nie jest to coś typowego dla Bandai. Gdybyśmy dłoni nie mieli na broni, no to wystarczy wyczepić te palce od wewnątrz, wczepić broń, potem wczepić palce z powrotem i mamy karabin w dłoni. I teraz, żeby dać go Jeganowi, to wystarczy, że sobie ściągniemy tą dłoń i włożymy tutaj dłoń z karabinem. Jeśli chodzi o Beam Sabery, to dostajemy jedną rękojeść. O, tutaj w Skid Armorze, bardzo fajny sposób na przechowywanie Beam Sabera. Zwykły Beam Saber z wybrzuszeniem przy wyjściu Beam Sabera, który możemy włożyć w dłoń Jegana i teraz w to miejsce włożyć jeden z tych dwóch Beam Saberów, które są chyba nawet identyczne z tymi, co w poprzednio recenzowanym Ariosie. Kolor inny, ale też są te Beam Sabery, które są szersze z jednej strony i cieńsze z drugiej oraz również różnią się długością, jeden jest krótszy, drugi dłuższy. Możemy po prostu teraz w to miejsce wstawić Beam Saber i dłoń, mimo że nie jest wyprofilowana pod tą okrągłą rękojeść, to Beam Saber trzyma się nawet nieźle w tej dłoni, trochę się gibie, ale nie jest to nic strasznego, nie chce to zbytnio wypadać. Jak widzicie, mogę nawet zrobić coś takiego, nawet totalnie odwrócić na dół Beam Saberem i wciąż nie wypada, tak więc trzyma się naprawdę bardzo fajnie. No i ostatnim akcesorium jest ta oto tarcza, dość prosta, ale do tych granatów bardzo ulepsza jej design. Tyłu nie mamy w sumie nic, nie mamy też osobnego plastiku w kolorze frame'u na tył tej tarczy, ale tutaj mamy miejsce do wczepienia tego adaptera. Mamy dwa miejsca, żeby to zrobić. Ja preferuję najbardziej to, tak. I teraz w tym momencie możemy ten adapter tutaj tym otworem wczepić do przedramienia Jegana. I w tym momencie, jak jeszcze sobie przywrócimy Beam Saber, to mamy praktycznie wszystkie akcesoria Jegana na nim. Jedyne co, to pozostaje ten Beam Saber, który i tak w sumie jest trochę zbyteczny, i ta dłoń. No i jak zwykle na koniec akcesoriów, jak większość high grade'ów, Jegan posiada wejście na podstawkę akcji w kroczu, które, jak też w przypadku większości high grade'ów, pasuje do Action Base'a dwójki i w tym momencie możemy pozować Jegana w powietrzu. Na koniec pozowalności dodam jeszcze, że ten peg, który się wczepia w przedramię Jegana, jest strasznie długi i bardzo polecam ostrożnie go wyczepiać drobnymi ruchami, na pewno nie bardzo silnymi, ponieważ jak widzicie, mi tutaj się już tresmark pojawia, a mam też doświadczenie z ułamywaniem się tych pegów, tak więc nie chcę, żeby Was to spotkało. Po ostrzeżeniu mogę przejść do pozowalności. No i głowa nie jest na standardowym polikapie, tak samo jak na przykład HG Unicorn na stawie zawiasowym w torsie i na stawie kulkowym w samej głowie. Tak więc możemy tak oto wychylić głowę do góry, blokuje nam plecak.
Tak w dół możemy w pełni obrócić, omijając plecak, głowę o 360 stopni. Lekko ją przechylać na boki. No typowe rzeczy, jeśli chodzi o ball joint w głowie. W plecaku mamy pozowalne te ramienia. Można je tak oto dać w dół i tak maksymalnie w górę. I tutaj też polecam uważać na tą rurkę, ponieważ kiedy maksymalnie wychylimy to na dół, to wtedy ona jakby lekko wypada z miejsca, w którym powinna być, co sprawia, że szuramy tą rurką o tors, kiedy chcemy ją wszczepić z powrotem, co w takim out of box modelu jest zagrożeniem do połamania tego detala, a jeśli go pomalujemy, to wtedy możemy sobie zetrzeć tutaj farbę. W plecaku mamy jeszcze tą dyszę wielką, która lekko się rusza. Nie wiem, na ile jest to po prostu wynik budowy tej dyszy, a na ile coś specjalnie zaprojektowanego, ale mamy taki lekki ruch. W torsie, jak widać, mamy to wcięcie, które jest specjalnie zaprojektowanym stawem, dzięki któremu możemy tak oto wychylić całą część ramienia do góry i dodając do tego pozowalność naramiennika oraz samej ręki, możemy tak maksymalnie ją wychylić do góry lub też możemy po prostu obrócić całość o 180 stopni i o kolejne 180 do pierwotnej pozycji. Mamy niewielki ruch motylkowy. Naramienniki są dość ciekawie zbudowane, otóż ich punktem ruchu jest mocowanie, które jest na samym środku tego stawu, jakby trochę kulkowego w ramieniu, a nie gdzieś tutaj, co zwykle widzimy w modelach od Bandai'a. Tak więc troszeczkę trochę inaczej względem ramienia niż zwykły naramiennik, ale definitywnie nie jest to nic złego. Dalej mamy staw obrotowy 360 stopni, dalej staw zawiasowy w łokciu, który daje minimalnie powyżej 90, bo 90 to byłoby coś takiego. Tak więc trochę słabo. No i w dłoni standardowy staw kulkowy. Nie ma tutaj czego omawiać, jest to totalny standard. W torsie mamy jedynie jeden ball joint, który łączy krocze z samym torsem. I no przez tą budowę tutaj tego torsu, no to nie mamy zbytnio ruchu na boki. Do przodu, do tyłu mamy, ale no wtedy lekko wyczepiamy ten staw. On głównie działa jako staw obrotowy i możemy maksymalnie obracać torsem w ten sposób, przez to, że tył plecaka wadzi nam o skirt armor. Skirt armor jest zwyczajnie na pegu, który się wczepia w polycapa. Polycap pozwala nam tak wychylać go do góry i w dół, a sam peg pozwala nam go obracać, dzięki czemu możemy sobie go odsunąć przy pozowalności, ale nie jest to zbytnio przydatne o tyle, że jest tutaj, jak widzicie, ball joint, tak więc maksymalny wychył nóg jest taki na boki. Sprawia to też, że nie mamy zbytnio ruchu obrotowego nogi. Mamy maksymalnie taki wychył do przodu, ponieważ nie mamy żadnego skirt armoru przedniego. Mamy taki wychył do tyłu, bo tak samo nie mamy żadnego skirt skirt armora z tyłu i dopiero blokuje nam plecak. Kolano jest podwójne, aczkolwiek pierwszy staw jest taki, więc no <laughs> nie jest to dużo. Drugi daje nam coś takiego. Tak więc wystarczająco, ale fajnie było, gdyby daje nam coś więcej. Stopy są w środku łydki na polikapie, który to swoim mocowaniem pozwala nam tak wyginać stopę do przodu, do tyłu. No i później jest staw kulkowy, który wchodzi bezpośrednio w stopę. Tak więc mamy lekkie przechyły na boki i zobaczmy, czy koreluje z szpagatem. Wygląda na to, że nawet tak. Maksymalnie taki wychył całej stopy do przodu. Maksymalnie takie zgięcie do tyłu, tak więc w sumie prawie że nic. Tak więc ogólnie rzecz biorąc, pozowalność Jegana to powiedziałbym, że taka standardowa pozowalność High Grade'a z lekkim minusikiem, to znaczy, że mogłoby być lepiej, ale też tragedii w jego pozowalności nie ma. No i porównania. Na początku, jako że wielokrotnie go przytaczałem, porównanie z Jeganem Starkiem i jeszcze jednym Jeganem, którego posiadam, Jeganem Eco S-Type. Teraz porównanie z Jeganem do zadań specjalnych, czyli Jestą. Pozostając w temacie Unicorna oraz Federacji Delta Plus. Nadal w klimacie Unicorna, ale już nie Federacja, Kshatriya. Recenzowany dłuższy czas temu Rozen Zulu, również przytoczony w tej recenzji Master Grade Jegan. No i porównanie z HG Calibarnem, RG Unicornem, Master Grade Barbatosem, no i Perfect Grade Exią. I w ramach porównania z czymś nietypowym, RG EVA 8. Na początek przepraszam Was, że jest taka mała dynamiczna poza, ale znów ułamałem sobie Action BZ 2, tym razem ułamując jego pega. Peg jest wciąż w dupie Jegana i z frustracji po prostu nie potrafiłem wymyślić nic bardziej dynamicznego, ale już podsumowując, Jegan to taki domyślny model mass produkta Federacji, posiadający standardowe wyposażenie, standardową jak na high grade'a pozowalność, no i pozostawiające trochę do życzenia rozdzielenie kolorystyczne. Ale przy tym jest to bardzo ładny mobil, bardzo fajnie się go buduje, dość szybko, tak więc można sobie zrobić szybko armię Jeganów. Jeganowi daje Cyan Baga. Ogólnie rzecz biorąc, jest to model, który może i ma mniej detali niż Jesta, ale uważam, że jest wykonany na tym samym poziomie przez Bandai'a i punkty odejmuję mu tak właściwie po prostu za ball jointy w udach oraz za brak dodatkowych dłoni poza tą do trzymania karabinu. No ale ogólnie polecam. I to będzie tyle na tą recenzję. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie w górę, jeśli wam się spodobała. Na razie.